Siema, jestem Alex. Dzisiaj jest odcinek z Brawl Starsa. Dzisiaj pokażę wam, ile dostałem Star Pointsów na koniec sezonu. To jest szpiłuszka, ale to nie moje. Właśnie dostałem za Franka chyba 200. Później Shelly, Piper, Brock. Co Brock więcej. Piper. Nie po 70. Nie wiem, czemu Piper jest wyżej niż Brock. Pewnie bug gry. No słaby, słaby sezon. Tam tylko 860 Star Pointsów. Postaci tylko kilka. I dosyć słaby sezon, ale zbierzmy sobie. I będziemy mieć 11 tysięcy, spoko. A mogę wam podpowiedzieć, że niedługo będzie odcinek właśnie z kupowania jakiegoś skina z 10 tysięcy. Jeszcze pomyślę jaki, ale zobaczymy. Doszło oblężenie Samotna Gwiazda. I kwasowej dziury jest mapka, spoko. O, fajna mapka na Gina. Szkoda, że nie mam. No. Więc zobaczymy, co jest w sklepie. Taki poziomu, 225, bo niedawno robiłem. O tu mityk. O, to Pam. Wezmę sobie zawsze kilka. Bo to mi potrzebne. O, 29. Zapisz. Do każdego zadymiarza. A, że na każdego. Dobra. Tu mamy skin na Franka, aha, na Halloween. Levera i te skiny fajne. Właśnie mamy Hakruka, więc nie wiem. Napiszcie tutaj, że wyświetli wam się w prawym górnym rogu. Żebyście zagłosowali, czy kupić Dragon Jessie, czy Mecha Crowa. To będzie ankietka. Coś się doszło? Nic chyba. Dobra. To zagram sobie pierwszą grę w tym sezonie. Tutaj. Nie wiem jeszcze, czym tutaj spadłem na kilku, czy w sumie. Bo tak jest. Jakaś dobra, fajna mapka. W sumie możemy sobie to zagrać. To jest dobra na Piper. Jak i na jakiś... Piper Penny jest dobra na to. Piper Pam. Piper Pam, Penny, no to jest dobre, co jeszcze? No i throwersi wszyscy. Wiadomo, ten tryb jest mega dobry na throwersów. Tick w ogóle jeden z lepszych. Tu mamy Crowa. Dobra, przynajmniej się uleczyliśmy. Zostajemy. No ale fajna jest ta mapka, że na środku jest kilka skrzynek, więc możemy je łatwo zdobyć. To też jest tak naprawdę dla kilku tanków też jest dobra ta mapa, ponieważ no właśnie jest tyle. Wow. O Jezu. No, po mnie, nie. Siódme miejsce.
Chyba, że mi się uda szósta. Dobra, jeszcze proszę, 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 niech to umrze, niech ktoś umrze, niech ktoś umrze. Kurde, szósta. To była moja pierwsza giera w tym sezonie. Zaraz gramy drugą, przenosimy się do drugiej. Już mamy kolejną gierę. Na tej mapce. Wziąłem Penny, bo jest nawet spoko. Że będziemy tak obijać. Aha. Spoko mapka na Penny, jak najbardziej, ponieważ na środku są te skrzynki. No El Primo też w sumie, bo El Primo ma mega dobry star power do tego. No i pięknie. Dobra, nikogo nie było wcześniej. Myślę, że Penny będę wbijał na 600 w tym sezonie, bo tak nie myślałam, żeby wbijać. Dawno, czy nie, chyba nie miałam Penny jeszcze 600 nigdy. Pomyślałam sobie, że wbiję sobie w tym sezonie, bo są spoko mapki. W tym sezonie też były spoko mapki, ale jakoś mi się nie chciało grać i jak widzieliście, nie miałam tak dużo star pointów jak wcześniej. Dobra, ta mapka jest mega dobra na Penny, naprawdę. Znaczy, teraz może się trafiają słabi gracze, ale i tak, no, jeśli chodzi o położenie skrzynek, to jest dobra mapa na Gina, jak i Penny. I Piper nie tak bardzo. Tak zauważyłem. I Piper to w sumie jest spoko. Tylko na duo. Jakbyście grali, tylko mówię, nie? To jest ten Gene. Gene to umarł, ale... Jest wieżyczka. Chyba już nie ma szans. Dokładnie. Dobra, tu już po nim, nie? Dobra. Wieżyczka wykończyła. Nie no, spoko, spoko się gra. Penny naprawdę. A zaraz przejdziemy do ostatniej gierki w tym odcinku. Dobra, już jesteśmy w kolejnej gierce. W sumie już kończę gierkę, ale no były problemy techniczne. Przynajmniej techniczne, ale... Dobra, ten kruk leży. Chyba tak, leży. Wow, dostałem za niego, że ja go zabiłem. Dobra, zabiłem też Barleya. Jestem OP, jest mega. Na tą mapę widzę. Penny. Tej Barley już leży. Chyba, że podniesie Power Cubes, ale raczej już go nie podniesie. Dobra. Mam wielkie starcie. Kolejny chyba będzie win Penny. Jeśli ten gracz nie będzie jakiś dobry. Więc naprawdę grajcie Penny na tą mapę solo. Duo też możecie grać. Ale Barley w sumie też jest dobry na to. No i on mnie raczej już zabije. No. Widzicie. Niestety to był Barley. Barley na tą grę jest dobry, ponieważ może się uleczyć bardzo szybko. I co, to by było na tyle w tym odcinku. O, wbiliśmy 14 100, a w tym sezonie mieliśmy ile? 14. Jezu, gdzie to się patrzy?
552. Dokładnie chyba było 36. Więc w tym sezonie będę leciał po 15, może mi się uda. A na razie to by było na tyle w tym odcinku. Jak wam się udało, macie dać łapkę w górę, suba, komentarz, oraz macie udostępniać ten odcinek. I jeszcze ankieta w drugiej minucie wam się pokaże. Zagłosujcie, czy kupić Mecha Kruka, czy Dragon Jessie. Głosujcie, a ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Elo.